Cześć papuszki, dzień dobry. Zapraszam Was na nasze no, kolejne zajęcia. Tak jak zawsze przywitajmy się. Pamiętacie naszą nową piosenkę? Mam nadzieję, że tak. Zaśpiewajmy ją. Kocham Polskę, kocham Polskę i Ty też, i Ty też. Edziu, pomożesz nam?
Tak, tak, ja już wszystko pamiętam i pomogę wam.
To zaczynajmy. Kocham Polskę, kocham Polskę i Ty też, i Ty też. Trzymam w ręku flagę, trzymam w ręku flagę z całych sił, z całych sił. Pięknie! Edziu, Edziu, czy wy pamiętacie, jaki mamy dzisiaj dzień tygodnia? Wczoraj był wtorek, dzisiaj jest środa. I dzisiaj również będziemy rozmawiać o... O Polsce, tak. W tym tygodniu rozmawiamy o naszej ojczyźnie, czyli o Polsce. Już doskonale wiecie, jakie to są symbole narodowe. To jest flaga i godło Polski, orzeł biały. Już zrobiliśmy flagę, orła zrobiliśmy, a dzisiaj zapraszam Was na wycieczkę po Polsce. Będziemy podróżować wzdłuż Wisły. Odwiedzimy cztery miasta. A jakie? Już Wam mówię. Pierwsze miasto, które odwiedzimy, to będzie Kraków. Tak. Drugie miasto, które odwiedzimy, to będzie Warszawa. Trzecie miasto, które odwiedzimy, to będzie Toruń. I czwarte miasto to będzie Gdańsk. Odwiedzimy cztery miasta. Na początku chciałabym, żebyśmy podzielili na sylaby te miasta. Pierwsze miasto to był Kraków, więc zaczynamy od Krakowa. Ja podzielę, a później wy, dobrze? Uwaga, uwaga, zaczynamy. Kraków. Teraz wy. Ile sylab ma słowo Kraków? Kraków. Dwie sylaby. I na jaką głoskę rozpoczyna się miasto Kraków? Kraków. K. Kraków. K. Kraków. Głoska K. Na głoskę K rozpoczyna się słowo miasto Kraków. Drugie miasto, Warszawa. Oczywiście w tym mieście większość z Was mieszka, prawda? Nawet ja z Edziem. To podzielmy na sylaby słowo Kraków. Warszawa. Najpierw ja, później wy. Warszawa. Teraz wy.
Ile sylab ma słowo Warszawa? War, sza, wa. Trzy sylaby. Mhm. A na jaką głoskę rozpoczywa, rozpoczyna się Warszawa? Warszawa. Powtórzcie. Warszawa. Głoską, głoskę, którą słyszymy jako pierwsza, to jest głoska W. W. Warszawa. Głoska W. Warszawa. Trzecie miasto Toruń. Podzielmy na sylaby. Najpierw ja, później wy. To, ruń. Teraz wy. Mhm. Ile głosek ma, ile sylab ma słowo Toruń? To, ruń. Dwie sylaby. A na jaką głoskę rozpoczyna się słowo Toruń? Toruń. T. Toruń. To jest głoska T. Toruń. Mhm. I czwarte miasto? Gdańsk. Podzielmy na sylaby słowo Gdańsk. Najpierw ja, później wy. Gdańsk. Teraz wy. Ile sylab jest w słowie Gdańsk? Gdańsk. Tylko jedna sylaba. A na jaką głoskę rozpoczyna się słowo Gdańsk? G. Gdańsk. Gdańsk. Gdańsk rozpoczyna się na głoskę G. G. Gdańsk. Mhm. Pierwsza część za nami, to teraz zobaczmy, co nas czeka dalej. Oto teraz wybieramy się w podróż do naszego pierwszego miasta. Wybierzcie jakiś pojazd, którym będziecie chcieli podróżować. Może być to samolot, może być to autobus, może być to samochód, może być to e, pociąg. Nie wiem, co chcecie, nawet balonem możecie polecieć. Och, orzeł spadł. Ojojoj, orzełku, chciał gdzieś polecieć razem z nami na wycieczkę. O, trzyma się, dobra. No to jedziemy na wycieczkę. Włączam piosenkę, którą doskonale znacie. Jadę, jadę, jadę. Wstajemy, no i jedziemy na wycieczkę do Krakowa. Będziemy jechać na wycieczkę do Krakowa. Och, zaznaczam na mapie Kraków. Tutaj na południu Polski, czyli w górach, jest Kraków. Jedziemy do Krakowa. Uwaga, uwaga. Trzymamy się mocno i jedziemy. Możecie sobie pochodzić po pokoju, pojeździć.
Jadę, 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 o! Jadę, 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 co? Jadę, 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 gdzie? Jadę, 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 zatrzymuję się.
Witam Was w Krakowie! Czy ktoś z Was kiedyś był już w Krakowie? Słyszałam, że tak, na przykład Julka D była w Krakowie. My też chcielibyśmy odwiedzić Kraków. Więc teraz, uwaga, uwaga, co my możemy zobaczyć w Krakowie? W Krakowie możemy zobaczyć Wawel. Wawel, tak. To jest bardzo historyczne miejsce, które nazywa się Wawel. To jest zdjęcie zrobione z, od, z drugiej strony Wisły, bo właśnie miasto Kraków jest usytuowane na Wiśle. Tak, bardzo blisko Wisły, tak jak Warszawa, ale to zaraz. Więc mamy Wawel i oczywiście Kraków. W Krakowie można spotkać rzeźbę smoka wawelskiego. Och tak, smok wawelski. <clears throat> Jest taka legenda o smoku wawelskim, który właśnie zionął ogniem. Ten, który jest w Krakowie, również zionie ogniem. Ale jak <clears throat> doskonale już wiecie, legendy nie muszą być prawdziwe i zazwyczaj one nie są prawdziwe. Tak samo jak smok wawelski. Czy smoki istnieją naprawdę? Edziu, smoki istnieją naprawdę? Nie, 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 nie. Smoki istnieją, ale tylko w bajkach i w książkach. No i w filmach czasami. Mhm, doskonale. Tak naprawdę smoki nie istnieją, więc spokojnie nie mamy się czego bać. Dobrze? Uwaga, uwaga. Odwiedzamy kolejne miasto położone przy Wiśle. Jedziemy, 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 jedziemy i uwaga, będziemy odwiedzać teraz Warszawę, czyli miasto, w którym większość z Was mieszka. Odwiedzamy Warszawę. Mhm. To uwaga, usiądźcie w jakimś pojeździe wygodnie, trzymajcie się i jedziemy dalej.
Lecę, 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 o! Lecę, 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 co? Lecę, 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 gdzie? Lecę, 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 zatrzymuję się.
Zatrzymujemy się. O tak. <clears throat> No i jesteśmy w Warszawie. A w Warszawie oczywiście można zwiedzić Pałac Kultury i Nauki. Tak, mi się właśnie z tym najbardziej kojarzy Warszawa, z Wielkim Pałacem Kultury i Nauki. On jest w centrum Warszawy i myślę, że większość z Was ten pałac widziała. Tak? O Warszawie dokładnie będziemy e, rozmawiać jutro, więc e, teraz zabieramy się do podróży do kolejnego miasta. Kolejne miasto, które jest położone e, blisko Wisły, to Toruń. Idziemy coraz wyżej. Jedziemy teraz do Torunia. Uwaga, uwaga. Siadajcie wygodnie w jakimś swoim pojeździe i jedziemy.
Płynę, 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 o! Płynę, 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 co? Płynę, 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 gdzie? Płynę, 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 zatrzymuję się.
I już jesteśmy w Toruniu. A co na nas czeka w Toruniu? Oczywiście w Toruniu czeka na nas pomnik naszego słynnego uczonego, który właśnie mieszka w Toruniu. To jest rzeźba Mikołaja Kopernika. To jest bardzo ważna osoba dla nas, dla nas wszystkich Polaków. On mm, napisał dzieło, dzieło o obrotach sfer niebieskich, czyli zrobił dokładne obliczenia, e, w których to udowodnił, że e, Słońce jest w centrum wszechświata, a Ziemia i inne planety krążą wokół, wokół niego, czyli wokół Słońca krążą. I on to według, dzięki swoim ob-, dokładnym obliczeniom właśnie odkrył, że Słońce jest w centrum wszechświata. Dzięki niemu korzystamy cały czas z tej wiedzy, więc jest bardzo ważna postać dla nas, dla nas wszystkich, dla wszystkich Polaków i w sumie dla wszystkich ludzi żyjących na Ziemi. Mhm. Z czym e, jeszcze kojarzy nam się Toruń? Oczywiście Toruń kojarzy nam się z pysznymi ciasteczkami. A te ciasteczka to pierniki, toruńskie pierniki. Te, które Wam pokazuję, zobaczcie jeszcze raz, to są katarzynki. To są jedne z najbardziej popularnych e, pierników, e, toruńskich pierników. A skąd się wzięła ta nazwa? Oczywiście jest e, pewna legenda, która głosi, że Katarzyna, córka młynarza, miała przygotować przysmaki na przyjazd króla do Torunia. Pszczółki podpowiedziały jej, żeby dodała do swoich wypieków, do chleba i ciast miodu. Wypieki wyszły jej znakomicie, a król był zachwycony. I dzięki temu mamy właśnie toruńskie pierniki Katarzynki. To oczywiście jest legenda, więc to nie musi być prawda. Ale bardzo ciekawa ta legenda, prawda? Dobrze, jedziemy dalej. Usiądźcie wygodnie w swoim pojeździe i jedziemy dalej do kolejnego miasta. To już jest ostatnie miasto, czyli Gdańsk. Gdańsk położony jest nad, oczywiście nad morzem, tak? Niektórzy z Was byli w Gdańsku. Nawet sama, y, sami mówiliście o tym. To siadajmy i jedziemy.
Biegnę, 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 o! Biegnę, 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 co? Biegnę, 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 gdzie? Biegnę, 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 zatrzymuję się.
Okej. No już jesteśmy w Gdańsku. Witam Was w Gdańsku. A co w Gdańsku można zobaczyć? Oj, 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 oj. Macie jakieś pomysły? Oczywiście w Gdańsku można zobaczyć morze. Można iść na plażę, nad morze, na molo w Gdańsku, w Brzeźnie. Mhm. A wygrzewać się w słoneczne dni e, lata, tak? Z tym e, kojarzymy Gdańsk. A z czym jeszcze? Jak ja byłam w Gdańsku, to widziałam bardzo, bardzo popularną, znaną historyczną fontannę. I ta fontanna to fontanna Neptuna.
Fontanna Neptuna znajduje się na Długim Targu. To jest jedno z bardziej popularnych miejsc w Gdańsku. I kto to był Neptun? Neptun to był bóg wód, chmur i deszczu. Mhm. Być może dlatego stanął właśnie w Gdańsku. Tam przecież jest dużo wody, prawda? O tak. No dobrze. Na razie no, kończymy naszą wycieczkę. Może wróćmy do Warszawy. Co wy na to? Jesteście gotowi? No to siadamy i wracamy do Warszawy.
Idę, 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 o! Idę, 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 co? Idę, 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 gdzie? Idę, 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 zatrzymuję się.
Ale samochodów w tej Warszawie, jak zawsze, prawda? No dobrze. Teraz chciałabym Was zaprosić do wykonania kilku fajnych rzeczy. Będziemy robić smoka. Mm, ale takiego oczywiście nieprawdziwego. Żeby wykonać smoka, potrzebujemy ponownie rolki po papierze. W tym tygodniu wszystko robimy chyba z rolek po papierze toaletowym. Mm, mam nadzieję, że macie ich do, dość dużo w domu. Potrzebujemy pasecz, kilka paseczków bibuły. Ja wybrałam e, pomarańczową, pomarańczowe paseczki i czerwone, czyli coś, co najbardziej przypomina ogień. Potrzebujemy też kilku narzędzi. Klej, nożyczki i flamaster albo jakiś marker. Co robimy? Musimy ozdobić, ozdobić, narysować oczy i nos naszemu mm, smokowi. Czyli robimy oczka. Próbowałam zrobić oczko z plasteliny, ale mi nie wyszło, więc y, musimy narysować. Może Wam się uda zrobić z plasteliny. No nie wiem. Nie chcę się przyklejać plasteliny do tego. Potrzebujemy oczek, oczek. Jedno, drugie. Z brwiami czy bez brwi? Ach, może takie małe. Brwi i rzęsy? Czy smok ma rzęsy? Nie wiem. Ale ja narysowałam. <laughs> Wygląda jak smoczyca, jak dziewczyna. I potrzebujemy noska. Tutaj na dole będzie nos.
takie dziurki, tak jak my mamy dziurki. Dwie dziurki w nosie. Tak samo ten, ten smok też będzie miał dwie dziurki. O takie. Wyszło, wyszło, dobrze. I teraz bierzemy klej. Musimy troszeczkę więcej odkręcić kleju. Będziemy smarować rolkę w środku, więc żeby nam było łatwiej smarować, wykręćcie więcej kleju. Wyjątkowo wykręcamy więcej. Smarujemy dużo tego kleju, bo bibuła musi się przyczepić. Dokładnie, mocno musi być przyczepiona. Smarujemy, smarujemy. Dobrze, zamykamy klej. I tutaj, gdzie są brzegi rolki posmarowane, tutaj w środku, przyklejamy bibułę. Jedna obok drugiej. Ja powkładam na zmianę czerwona i pomarańczowa bibuła. Czerwona i pomarańczowa. O, tu jeszcze coś jest. Czerwona, pomarańczowa i czerwona. Dobrze. Och, tak. I już powiem Wam, że jest prawie gotowe. Co teraz robimy? Teraz dmuchamy i zioniemy ogniem, tak jak smok. Chyba trochę za długie te paseczki, więc trochę je przytnę. <laughs> Przycinamy ogień. Oj, może tak będzie lepiej. O! O, tak jest lepiej, ale fajnie. I możemy teraz pobawić się w smoka. Tylko nie spalajcie wszystkich, dobrze, tam w domu u siebie. To tylko zabawa, prawda? No dobrze. Smok jest gotowy. Teraz zróbmy coś, co kojarzy nam się z morzem, a będziemy robić Piasek. A czego potrzebujemy, żeby wykonać piasek? Potrzebujemy jakiegoś naczynia, w którym będziemy się bawić. Ja wybrałam małą miskę, ale małą miskę z kuchni, taką szklaną, ale jeśli Wy będziecie więcej robić piachu, to możecie wziąć taką miskę z łazienki albo taką dużą tackę na przykład z piekarnika, tak żeby nie zrobić za dużego bałaganu. Więc potrzebujemy, jakie, potrzebujemy jakiegoś naczynia, w którym będziemy się bawić. Mąki pszennej, mąki kukurydzianej, jakiej tam macie w domu za dużo. I oleju. Ja zrobiłam tylko jedną, jedną szklankę mąki i jedną trzecią szklanki oleju. Wy możecie oczywiście zrobić tego więcej. Zawsze musi być więcej mąki i mniej oleju. Więc wszystko wsypujemy i mieszamy. Mhm. To bardzo proste, widzicie? Zaraz nasz piasek będzie gotowy. Możecie y, zrobić babki z piasku, możecie zrobić... Co jeszcze można zrobić z piasku? Jakiś zamek, może wawel, może Pałac Kultury i Nauki. Doleję jeszcze troszeczkę. Może pomnik Neptuna, fontannę Neptuna. O, już fajnie się klei. Piasek w piaskownicy, co nie? Bardzo przyjemny jest w dotyku. Jak ciasto do pieczenia. O, i zobaczcie. Mój piasek właśnie jest takiej konsystencji. Myślę, że taka konsystencja jest w porządku, jest bardzo miła i dobrze się nią formuje w rączkach. No dobrze, to smok zrobiony, piasek zrobiony. Jak y, którąś z tych rzeczy zrobicie, to pokażcie mi, jak Wam wyszło. Chętnie popatrzę, może coś zbudujecie z piasku. Fajny, bardzo fajny ten piasek, bardzo mi się podoba. Pamiętajcie też, żeby posprzątać później po tych wszystkich e, zabawach, po tym piasku, po smoku, dobrze?
Ja tutaj posprzątam, a jak już skończę, to zaśpiewamy piosenkę, dobrze? Ja już jestem gotowa. Ciekawe, czy Edzio jest gotowy. Ojej, a jak, co mu się stało? Edziu, jak ty wyglądasz? Co ty zrobiłeś?
<laughs> Jestem smokiem! Jestem smokiem!
Edziu, ale wyglądasz śmieszno strasznie. <laughs> Może zaśpiewasz z nami piosenkę? Chcesz w tym śpiewać, czy bez tego? <laughs>
Nie no, chyba bez tego, bo mi się ciężko mówi, ciężko mi się śpiewa w tym, w tej rolce.
No to zdejmijmy ją. Och, udało się. Później się pobawisz, Edziu, spokojnie. Dobrze. Uczyliśmy się pierwszej zwrotki, drugiej zwrotki, to dzisiaj uczymy się trzeciej. Wczoraj uczyliśmy się o Zakopanem, to dzisiaj mm, e, zwrotka o Warszawie. Uwaga, uwaga, zaczynamy. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa.
Teraz to już Warszawa, ważna sprawa.
Bo tu stolica Polski jest.
Bo tu stolica Polski jest.
Wisła, Pałac Kultury, Królewski Zamek.
Wisła, Pałac Kultury, Królewski Zamek
i wiele innych pięknych miejsc.
I wiele innych pięknych
miejsc. No i już teraz refren. Jestem, jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem.
Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem.
Kochamy Polskę z całych sił.
Kochamy Polskę z całych sił.
Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty.
Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty.
Tak. To zaczynamy trzecią zwrotkę piosenki. Teraz to już Warszawa. Uwaga, uwaga. trzy, dwa, jeden, start.
Ty i ty. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa, bo tu stolica Polski jest. Wisła, Pałac Kultury, Królewski Zamek i wiele innych pięknych miejsc. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Toruń.
Toruń, Toruń to będzie jutro, nie dzisiaj. To już koniec naszych zajęć. Chciałabym się teraz z Wami pożegnać. Może kocham Polskę, kocham Polskę, dobra?
Kocham Polskę, kocham Polskę z całych sił. I ty też. Trzymam naszą flagę, trzymam naszą flagę z całych sił, z całych sił. Powiem Wam, że cały czas nam się tutaj myli ten tekst piosenki. Mam nadzieję, że Wy lepiej pamiętacie od mnie i od Edzia. To do jutra, do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, pa, bubuszki, pa, pa!